Proszę Państwa, jesteśmy na boisku położonym w parku dworskim w Wólce Domaszewskiej. Boisko budowane z programu Sportowa Polska z drugiej edycji. Koszt tego boiska i obok sąsiadującego skateparku to jest około 1 230 000. Oczywiście tutaj boisko było, natomiast ono było niedostosowane ani wielkością, ani nawierzchnią do tego, żeby klub sportowy czy uczniowie szkoły podstawowej, niedalekiej szkoły podstawowej w Wólce Domaszewskiej mogli z niego korzystać. Dzisiaj to boisko ma właściwe wymiary, mogą na niej grać piłkarze klasy A, jak dobrze pamiętam. No, z okręgówką byłoby gorzej. Natomiast myślę, że na potrzeby miejscowości i na potrzeby klubu i szkoły jest to obiekt wystarczający.
I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz poświęcę to boisko oczywiście w sposób symboliczny, bo gdybym przeszedł dookoła, to nie wiem, byście mnie wynieśli chyba. To wy ćwiczycie, nie ja.
Sportowa Polska, program rozwoju infrastruktury sportowej, tej lokalnej, to program realizowany przez Ministerstwo Sportu. W tej edycji przeznaczyliśmy 291 milionów polskich złotych. Ta alokacja została zwiększona na blisko 165 wniosków, które otrzymały dofinansowanie, w tym wniosek gminy Wojcieszków otrzymał dofinansowanie. Jesteśmy na boisku właśnie w Wólce Domaszewskiej. Jedna z tych inwestycji na terenie gminy Wojcieszków została właśnie z tego programu zrealizowana, ale ja przypomnę, że jeszcze jest program Klub, czyli dla klubów sportowych takich lokalnych, i jest program rządowy właśnie realizowany przez Ministerstwo Sportu dla szkolnych klubów sportowych. Te szkoły, które mają w ramach swojej struktury szkolne kluby sportowe, mogły otrzymać dofinansowanie. Blisko 6 tysięcy takich klubów otrzymało dofinansowanie. Myślę, że dbamy, rząd Prawa i Sprawiedliwości, widać to wyraźnie, dba o sportową Polskę, o sportową Polskę lokalną.
Kawałek. Teraz zapraszamy najstarszą, o, do Maćka, najstarszą kadrę zapraszamy.
To już do końca?
To tu.
Do końca tniemy, czy jeszcze?
Przy wejściu zrobili.
Jak do końca?
Ale ty ciąłeś? To teraz, żeby nie upadło.
Każdy łapie kawałek.
Tak, ja już.
Jest, brawo!
Bardzo się cieszymy z tego, że te pieniądze przy zaangażowaniu pani wójt, rady, ale i społeczności lokalnej trafiły i dzisiaj jesteśmy uczestnikami wydarzenia, święta związanego właśnie z oddaniem formalnego tego boiska do użytkowania. Poprzedza tą uroczystość mecz Wuldom Turze Rogi, który w tej chwili jeszcze trwa. Gratulujemy zawodnikom, organizatorom. W piłce nożnej nie wiedzie się najlepiej w reprezentacji, ale właśnie może to jest nadzieja, że od dzisiaj zobaczymy piłkarzy, którzy być może będą się wywoziły z tego środowiska.
Mój ojciec Tadeusz Borkowski zakładał klub tutejszy Wuldą, Wólka Domaszewska. Jest nam bardzo miło z tego powodu, że tutaj pani wójt wraz z ludźmi z gminy zechcieli nazwać to boisko imieniem mojego ojca. Cieszę się bardzo, iż tata został doceniony w taki oto sposób, gdyż był to człowiek, który bardzo, bardzo zasłużył się dla lokalnej społeczności.